Szosa, gravel i przełaj to rowery, które mają ze sobą jedną wspólną cechę, a jest nią kierownica typu baranek. Na takiej kierownicy montujemy klamkomanetki, które zapewniają inny rodzaj chwytu niż te, które znamy na przykład z rowerów MTB. I każdy, kto wymieniał w takim rowerze kierownicę, ewentualnie każdy, kto wymieniał klamkomanetki, wie, jak ich montaż wygląda. Przeważnie jest tak, że na kierownicy mamy podziałkę, według której sobie wstępnie ustawiamy wysokość tych klamkomanetek, a następnie już z poziomu siodełka ustawiamy sobie tak, żeby zapewniały nam wygodny chwyt oraz żeby mniej więcej płaszczyzna wyglądała tak samo, czyli żeby były równe. Ale ktoś stwierdził, że tak to być przecież nie może, no bo jak to rower ustawiać na oko? Wynaleziono więc specjalne akcesorium, które ma pomóc profesjonalnie te klamkomanetki ustawiać. No i to jest tak, że im bardziej znana marka, bardziej znana firma je produkująca, tym cena oczywiście wyższa. A te ceny to się plasują tak od 170 zł wzwyż. No i powiem Wam, że tyle to ja bym w życiu za to nie dał, bo wolałbym sobie kupić coś innego. Ale trafiła mi się okazja kupić sobie taki przyrząd, jak ja to nazywam, profesjonalny ustawiacz klamkomanetek w cenie 27 zł. A to już jest, czy też była kwota, którą byłem w stanie zaakceptować. A kupiłem to z dwóch powodów. Po pierwsze, żebyście wy nie musieli tego robić. Po drugie, powodowany zwykłą ciekawością. Ciekawością, czy to cokolwiek jest warte, czy to działa, czy to się sprawdzi. Ja już to sobie na próbę kiedyś złożyłem, natomiast nie zakładałem tego do roweru, więc nie wiem, jak to Działa, czy to działa? Jeśli chodzi o jakość wykonania, bardzo poprawna, powiem Wam. Solidne. Plastiki wyglądają ok. Ta część jest z jakiegoś metalu, prawdopodobnie jakieś aluminium. Ogólnie nie wygląda to źle. Żeby to założyć, trzeba najpierw sobie zdemontować kapsel sterów. W tym celu poluzuję śruby trzymające rurę sterową. No i powinienem, zdaje się, wkręcić to. Ok, ja sobie jeszcze tylko lekko z powrotem te śruby złapię, żeby mi ta kierownica nie latała. No i ten przymiar trzeba teraz ustawić, wybierając jakiś punkt. Powiedzmy, że najdalszy punkt, czyli ten, to by było tak. Tu są gumowe o-ringi, które nam to mają stabilizować, plus z tej strony jest jeszcze możliwość dokręcenia tego. Natomiast, a może tak.
No i według tego przyrządu ta klamkomanetka jest za wysoko. Zobaczcie. Nawet jak sobie tu zrobię, żeby ona mi swobodnie przychodziła, to tu tak nie będzie. Ot i cała magia. Więc przyrząd twierdzi, że mam źle ustawione klamkomanetki, ale przyrząd <laughs> nie bierze pod uwagę jednej rzeczy, mianowicie naszej anatomii, tego, że nie jesteśmy doskonali, że być może jedną rękę mamy gdzieś krótszą, może w jednej ręce jakaś mniejsza jest mobilność i dlatego, kiedy sobie ustawiamy tak na oko, często jest lepiej niż tym przyrządem. Ale żeby nie było, że tak kupiłem i nic z tym nie zrobiłem, to sobie poprawię na tyle, na ile to możliwe z owijką. I przy pierwszej możliwej okazji sprawdzę, jak się jeździ i czy są jakieś niedogodności. Do tej pory nie miałem problemów, ręka mi nie cierpła, nic się nie działo, ale zobaczymy, co będzie po korekcie przy użyciu tego ustrojstwa. Podsumowując, czy ten przyrząd działa? No działa. Robi to, co ma robić, więc tu się nie ma do czego przyczepić. Natomiast czy wy go potrzebujecie? No i tu moja odpowiedź będzie brzmiała, że nie. Nawet jeśli kupicie go za te 27 zł, co nie jest dużą sumą, to i tak pewnie lepiej by było, jakbyście sobie za tą kwotę kupili jakieś owoce, jakiś boczuś lub cokolwiek innego. Ale jeśli naprawdę musicie, no to robi to, co powinno robić. Tyle.